Anna Hetmańczyk, witam w piątek siódmego września i zapraszam na Kurier Opolski. Z wielką wodą całą noc walczyli mieszkańcy Głuchołaz, Moszczanki i innych przygranicznych miejscowości. Kiedy już wydawało się, że niebezpieczeństwo zostało zażegnane, nad ranem zostały podtopione Głogówek, Racławice Śląskie i Mochów. Kilkadziesiąt gospodarstw jest zalanych, niektóre miejscowości są całkowicie odcięte od świata.
Wiele strachu najedli się dzisiejszej nocy mieszkańcy gminy Głuchołazy. Poziom wody w górskich potokach podnosił się z godziny na godzinę. W wielu miejscach rzeki mogły wystąpić z brzegów, dlatego w gminnych szkołach odwołano dziś zajęcia. Zagrożenie w powiecie nyskim minęło dopiero po północy, kiedy przestało padać.
Ogłoszono alarm powodziowy. Proszę zabezpieczyć mienie.
Wielkiej wody nie spodziewali się natomiast mieszkańcy Głogówka. Pojawiła się tu nagle, o szóstej rano. Osobłoga przelała się przez wały i wdarła do miasta. Ucierpiały także okoliczne wsie.
Pierwsza powódź była w, w siedemdziesiątym szóstym, potem w siedemdziesiątym siódmym, w dziewięćdziesiątym siódmym, no a teraz dziesięć lat minęło od tej dużej powodzi i znowu jest ta sama duża powódź.
Te ulewy, co były, no to wiadomo, że to przyjdzie. Tylko nie wiadomo w jakim stopniu. No i dosyć niedobrze wypadło.
Mochów jest prawie cały zalany. Woda wdarła się nie tylko do piwnic, ale także do mieszkań. W niektórych jej poziom przekracza metr. Dlatego trzeba było ewakuować część mieszkańców. Ci, którzy zostali, pomagają sobie nawzajem.
Ja mieszkam u góry i się nie boję tego, ale to jest bardziej z sąsiadami się bardziej boję, bo to trzeba pomóc wszystkim tutaj po kolei, pomagamy ile można, nie?
Ci, co na dole mieszkają, co im zalało, wszystko wynosić.
No.
Sami sobie pomagacie, jak rozumiem.
Tak, to jest po prostu pomoc sąsiedzka, nie?
Tak.
Jak to się nazywa. Trzeba pomóc każdemu, komu można. Bo to nie za pieniądz tak dalej, tylko trzeba pomóc.
Strażacy, którzy od kilku godzin pracują na podtopionych terenach, nie zaczęli jeszcze nawet wypompowywać wody z piwnic.
Woda musi opadnąć, a później dopiero się daje ten wypompowanie piwnic i tak dalej, mieszkań, tam meble wynoszenie i takie, takie sprawy będą.
Czyli wy na tą chwilę już nic nie jesteście w stanie pomóc?
No na tą chwilę czekamy, jak woda spadnie.
Sytuacja powodziowa w południowej części Opolszczyzny stabilizuje się, uspokajają służby zarządzania kryzysowego. Stan wód w rzekach nie podnosi się od kilku godzin, jednak wciąż do kilku miejscowości nie można dojechać, między innymi do Racławic Śląskich, gdzie woda zalała wszystkie drogi. Nieprzejezdna jest także trasa krajowa numer czterdzieści łącząca Głogówek z Prudnikiem. Niestety prognozy pogody wciąż nie są optymistyczne. Na Opolszczyźnie jutro ma znowu padać. Będzie też przybywać wody w Odrze, do której wpływa większość górskich strumieni.
Przekroczone poziomy alarmowe na Osobłodze i Odrze, zalane miejscowości. Taka jest sytuacja na Opolszczyźnie. W większości powiatów wprowadzono stan pogotowia przeciwpowodziowego. Najgorzej jest w powiecie prudnickim. Niektóre miejscowości są tam odcięte od świata.
Leśnik i Cierpień pod Głogówkiem. Tu woda nie opada. Przerwany został wał przeciwpowodziowy na Osobłodze. Kilkaset rodzin odciętych jest od świata. Nie mają wody i prądu.
Chleb dowozimy do Leśnik, wodę pitną. Będzie dowieziona, bo wioska jest zalana po prostu w granicach około metra wody.
Jedynym środkiem transportu jest tu ciągnik.
Tylko traktorami możecie jeździć. Tylko traktorami, no niczym więcej, no gdzie?
Zalane jest dosłownie wszystko. Pola, ulice i domy.
Więcej mamy wody jak w dziewięć siedem. Bo było w dziewięć siedem, to my tam nie mieli w garażu, a teraz tam pełno.
Taki wysoki poziom wody utrzyma się tu przynajmniej przez dwa dni, dlatego na szacowanie strat jest jeszcze za wcześnie. Liczyć straty zaczynają już za to mieszkańcy Mochowa.
Widzi pani, tu było pełno, równiusieńko.
Od wczoraj poziom wody spadł tu o pół metra. Norbert Bednarz w lutym skończył spłacać kredyt zaciągnięty na remont domu po powodzi dziesięć lat temu. Dziś po raz drugi musi zmierzyć się z żywiołem.
Podłogi muszą być zrywane i, i od nowa. No niestety dziesięć lat temuśmy mieli też wodę, trzeba było wyremontowane i w tej chwili nas to ta powtórka wróciła.
Mimo że woda opada, mieszkańcy Opolszczyzny z niepokojem spoglądają na wzburzone rzeki. Fala kulminacyjna na Odrze ma przejść tu jutro.
Wały nie powinny zostać przelane.
Fala kulminacyjna najwcześniej pojawi się w Kędzierzynie-Koźlu około piątej rano. W Opolu spodziewana jest o osiemnastej.
Normalizuje się sytuacja w zalanych wsiach w okolicy Głogówka w Mochowie, gdzie przedwczoraj była najtrudniejsza sytuacja. Strażacy rozpoczęli już wypompowywanie wody z piwnic i podwórek. Na pomoc czekają jeszcze mieszkańcy Leśnika.
Niedziela w Leśniku zupełnie nie przypomina świątecznego dnia. Dopiero od rana można przejechać przez wieś samochodem, a mieszkańcy zamiast myśleć o uroczystym obiedzie, liczą straty.
Pole, rzepak posiany, wszystko poszło. No oprócz tego co jeszcze? No, no w domostwie na pewno, piwnice, wszystko zalane. Szczęście, że mieszkanie jest wyżej i woda nie doszła do mieszkania.
Ale przede wszystkim mieszkańcy myślą o tym, żeby jak najszybciej rozpocząć sprzątanie swoich gospodarstw i zastanawiają się, dlaczego doszło do tej tragedii.
My jesteśmy dziesięć lat po powodzi i znowu nas zaskoczyła wielka woda. To samo co dziesięć lat temu żeśmy przeszli i nie ma żadnych po prostu różnicy.
Odpowiedzi na to pytanie mieszkańcy prędko nie usłyszą. Na razie władze obiecały, że pomogą najbardziej poszkodowanym.
Mogą liczyć na um, umorzenie podatku, ostatniej raty podatku od nieruchomości czy podatku rolnego. No będziemy po prostu się zastanawiać od ogromu strat, prawda?
Spokojnie jest już w Mochowie, gdzie w piątek przeszła największa fala. Dzisiaj strażacy wypompowywali resztki wody z podwórek.
Tutaj z tej pozycji woda już nie wejdzie, my musimy stąd wszystko wypompować, żeby tutaj ci ludzie mieli w końcu dostęp do tego domu, nie? I tak po kolei jedziemy i no to troszeczkę potrwa, no ale myślę, że może za cały dzień.
Jutro z mieszkańcami zalanych wsi spod Głogówka mają się spotkać władze województwa. Może wtedy mieszkańcy dowiedzą się, dlaczego wały nie wytrzymały naporu wody i na jaką pomoc mogą liczyć.